Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat nowego trybu na Acmc.pl, czyli OneBlock. I na start właściwie tego trybu przygotowałem dla Was konkurs na 500 superbloków. Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zostawić subskrypcję na kanale, wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, napisać acmc.pl i wtedy weźmiecie udział w konkursie. Jeszcze trzeba być na Discorda i wyniki w następnym odcinku z ACMC. I tutaj się wyświetlają jakby, tutaj się wyświetla osoba, która wygrała konkurs poprzedni na Survivalu. No, na Survivalu. I w tym odcinku sobie po prostu porozmawiamy na temat, coś jest, jaki to tryb, na czym polega i tak dalej. Ogólnie jeszcze Was zachęcam, żebyście dali subskrypcję i łapeczkę w górę. No i jeszcze wbili na Discorda, ponieważ brakuje nam około 1500 subików do 10 tysięcy. A więc tak, od czego to na czym polega ten tryb? Jak sama nazwa wskazuje, widzowie, OneBlock, czyli to jest jeden blok, czyli respimy się, ja Wam pokażę, na czym to polega. Weźmy sobie var kaszal 1, 2, 3. Jak wiecie, tutaj jest, ja tutaj sobie już ogarnąłem jakąś tam wyspę na live'ach albo poza live'ami. Tutaj się respimy jakby na takim bloczku, nie? I tak, kopiemy sobie, weźmiemy sobie kilof i weźmiemy sobie, kopiemy i tutaj się pojawia jakby tego i możemy jakby rozbudowywać swoją wyspę. Ogólnie tutaj jest border, więc no i tak. Co jeszcze? No i tak, jeszcze jest poziom generatora, czyli znaczy, no poziom generatora 3 na 10. Mam postęp, czyli jeśli będzie tutaj 100%, to będzie jakby kolejny poziom, wielkość wyspy 50, 51 na 51, a party wyspy, czyli ile osób jakby może dołączyć do waszej działki. Wyspa, no to nazwa wyspy, PD wyspy to nie wiem, co to znaczy. I tak, co jeszcze? Tak naprawdę oprócz tego, czekajcie, wyrzucimy sobie ten blok, bo mi jest niepotrzebny. Czekajcie, weźmiemy jeszcze to. I co jeszcze? Oprócz tego tak naprawdę możemy jeszcze się przejść po spawnie. Ogólnie, jeśli chcecie na przykład komuś dać jakiegoś super bloka albo jakiś itemek, to niestety nie ma takiego czegoś, że na wyspie można też na survivalu. Musicie iść niestety na spawna. Jeśli osoba nie ma wyspy, to dodajecie ją na chwilę i potem jakby dajecie daną rzecz, potem od razu usuwacie. Jak nie, albo inaczej, jeśli ma ta osoba wyspę, a chcecie, żeby Chcecie dać jakiś itemek ważny, no to po prostu idziecie sobie na spawn jakieś miejsce takie najlepiej na górze, nie na dole, bo tutaj czasami niektórzy mogą zabrać. Ale najlepiej na górze, gdy się osoba do was tepa, najlepiej, jeśli nie ma rangi, no i potem dajecie ten itemek. Tylko jeśli uważajcie, jeśli chcecie na przykład, będzie takie czyszczenie, czasami jest takie czyszczenie itemów, no to po prostu musicie poczekać, bo czasami może tak być, że usunie po prostu ten itemek, który wyrzucicie. Tak. Co jeszcze wam mogę na temat tego trybu powiedzieć? Ogólnie ja zacząłem grać na live'ach, no właściwie na tym trybie. Myślę, że nawet spoko, bo jeszcze na OneBlocku nigdy nie grałem na żadnym serwerze, ani po prostu na jakimś w ogóle na singlu. Więc myślę, że też taki ładny i fajny tryb. Podobny do Skyblocka, tylko że jakby na Skyblocku macie wyspę, na OneBlocku też macie wyspę, tylko po prostu macie na OneBlocku macie tylko jeden blok, a na Skyblocku macie po prostu gotową jakby taką małą działeczkę jakby, która sobie lata. I tak, co jeszcze? Tak naprawdę powiedziałem wam o konkursie, właściwie teraz wam o tym przypominam. I co? No gra tutaj około 60, czasami nawet i 100 osób bym powiedział, więc myślę, że nawet fajnie. Ten serwer mi się wydaje, że się bardzo rozwija, bo jak wszedłem od razu jako youtuber tutaj, grało po 200-300 graczy, a teraz gra ponad 500. Czasami więcej, ale to czasami się zdarza. I tak. Co jeszcze? No i tutaj możecie, nie wiem, levelować te wyspy, ulepszać, macie tam level jakby na każdym trybie. No tutaj jest takie jakby powiadomienie, czy to otworzył super blok, myślę, że gratki. Nawet myślę, że fajnie to zrobili. Możemy sobie wejść na Lucky i zobaczyć, jakie tutaj są jakby dropy z tych itemków. I no, na przykład, nie wiem, możemy sobie dropnąć mending, nie wiem, elytrę, beacona, ten serce oceanu, totem, trójząb, zbroję. Ja myślę, że nawet fajne itemy, shulker box, więc myślę, że dosyć fajnie, a cenę to już wam mówię.
Tak, tutaj 10 zł, tutaj 20 za 80 sztuk, czyli za jakieś ponad stack, 30 zł za 150 sztuk, 400 sztuk za 50 zł, no i 1000 sztuk za 100 zł. Więc myślę też na wszystkich trybach, takich jak Survival, Survival plus Gildie i właściwie OneBlock. I tak, co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Ogólnie jeszcze tak dla takich nowości, to sobie tutaj wejdziemy na lobby. I tutaj zrobili nowe lobby, myślę, wydaje, że lepsze od tamtego. No dla mnie, no o wiele lepsze od tamtego. I tak naprawdę, no, itemki, czyli takie jak, nie wiem, różdżka teleportacyjna, nie wiem, profil, żeby sobie zmienić na przykład skina albo coś innego też tak samo. I co? No i przechodzimy tutaj na OneBlocka. I co jeszcze tutaj? I naprawdę przepraszam Was, że to taki może być krótki odcinek, ale no po prostu chciałem Wam po prostu przekazać tą informację, że na ACMC to ten nowy tryb. I tak, no, przepraszam widzowie, że czasami zacinam się, ale no. I co jeszcze? Oprócz tego, nie wiem, wcześniej dodali jeszcze Skywarsy, więc możecie sobie pograć, no Survival plus Gildię i następnie ma być najprawdopodobniej Skyblock. Czy nie wiem, na jakim trybie będę grał. Może właściwie pociągnę tego OneBlocka, bo jeszcze nigdy nie grałem serio w OneBlocka. Możemy sobie, spróbuję sobie. I co jeszcze? To jest taki piękny zamek, gdyby ktoś tak nie wiem, nie widział. I tak, sobie tutaj pójdziemy. Oczywiście to jest lista warpów, rynek serwerowy, czyli gracze, czyli jak co inni gracze wystawili, jakby taki rynek serwerowy. Tutaj jest twoja wyspa, czyli teleportuję się na moją wyspę. Tutaj jest, można coś kupić. Ogólnie jeszcze jest takie coś jak warp, już Wam pokazuję. I tutaj można sobie polubić jakby wszystkie warpy, znaczy polubić, nie? Dać po prostu polubienie, nie? I tak, moja wyspa miała chyba 13, z tego co pamiętam. O, 10, dobra, jednak 10, nie? Więc myślę, ale trzeba po prostu trzymać blok diamentu, żeby wziąć, żeby polubić tą wyspę. I tak, tutaj jest to samo, jak wpiszecie lucky i tak naprawdę oprócz tego To jeszcze. No tak naprawdę nie chcę wam tutaj przedłużać, tutaj mamy jakiś prezent, czyli tak jak na wszystkich trybach, czyli jak, nie wiem, weźmiecie sobie, nie wiem, czy otrzymałem, czy nie otrzymałem. No, chyba otrzymałem, ale nie jestem pewny. Tak, chyba otrzymałem. I tak, co jeszcze? No, codzienny prezent i, no wiecie, takie podstawowe rzeczy. Tutaj są jakieś, nie wiem, tutaj jest topka diamentów, czyli, no wiecie, czyli ile kto ma najwięcej diamentów na serwerze. Tutaj jeszcze jest chyba topka wyspy, czyli jakby polubienia tej wyspy, warp wyspa nick, albo polub wyspa nick, jeśli ktoś chce polubić, nie? Więc myślę, że to z takich najważniejszych rzeczy to tyle. I tak naprawdę mam nadzieję, że nie wyszedł za długi ten odcinek, po prostu chciałem Was poinformować i też po prostu dlatego, że myślę, że OneBlock to jest ciekawy tryb oraz fajny, moim zdaniem, więc do zobaczenia, widzowie.